Witam, kolejny głupi film. Ja wiem, co jest w środku. Wy raczej się nie domyślicie. No, folia bąbelkowa. Szczypy. Mam tylko jedne w rezerwie. Niedługo pójdą do kosza, więc będę musiał rezerwę użyć, więc kupiłem, abym nie miał niespodzianek. Ale ważniejsze jest to. sto sztuk superkondensatorów, jeden farad, sześć woltów. Zastanówcie się, do czego mi to będzie potrzebne. Do usłyszenia.